Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim blogu, gdzie podpowiadam, pokazuję, jak poznać, odnaleźć siebie oraz osiągnąć spełnienie w życiu. Jeżeli chcesz być na bieżąco ze wszystkimi treściami, to nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału. A dzisiejsze spotkanie to temat potrzeb psychicznych naszych dzieci. Bardzo istotny temat. W zasadzie od nich, od zaspokojenia tych potrzeb zależy nasze życie w dorosłości. Dzisiejszy temat opieram na wiedzy zaczerpniętej z książki Odkryj swoje wewnętrzne dziecko. Ta wiedza bardzo sprawdza mi się w pracy indywidualnej z klientami, więc kiedy pracuję dokładnie, opierając się na tych potrzebach, to ta praca jest taka spójna i przynosząca efekty. Więc mamy cztery takie podstawowe potrzeby psychiczne naszych dzieci. Jest ta potrzeba więzi, potrzeba autonomii, poczucia bezpieczeństwa, potrzeba dowartościowania i akceptacji oraz potrzeba zaspokajania pragnień. Pierwsza potrzeba, potrzeba więzi. Z nią się rodzimy i z nią umieramy. W najmłodszych latach realizują nam ją nasi opiekunowie, czyli najczęściej są to rodzice. W późniejszych latach realizujemy sobie tą potrzebę z przyjaciółmi, z bliskimi, w pracy, w każdym miejscu, gdzie się z kimś spotykamy. I kiedy jesteśmy malutcy, to bez tej realizacji tej potrzeby moglibyśmy najzwyczajniej w świecie umrzeć. To potrzeba bliskości, to potrzeba troski, to potrzeba bycia, opiekuna z tobą i zaspokajania twoich potrzeb. I zaniedbania wynikają nie tylko z takich naprawdę już bardzo ostrych zaniedbań typu odrzucenie, ale to może być też zestresowany rodzic, to może być dużo problemów w domu, to może być więcej niż jedno czy dwoje dzieci w domu i na te pozostałe nie wystarcza nam tyle czasu. I skutki niezaspokojenia potrzeb więzi mogą być od tych naj, takich najmniejszych, czyli obniżone poczucie własnej wartości, po po takie, które skutkują nam w dorosłości brakiem umiejętności budowaniem relacji, związków. No i właśnie, biorąc pod uwagę budowanie tych związków czy relacji w dorosłości, to albo ich w ogóle nie budujemy, kiedy nie mamy zaspokojonej potrzeby więzi, albo budujemy i szybciutko niszczymy, albo budujemy i wchodzimy bardzo uzależniająco w stosunku z drugą osobą, czyli budujemy bardzo bliskie, uzależniające relacje. Kolejna potrzeba to potrzeba autonomii i poczucia bezpieczeństwa. Oprócz tego, że mamy potrzebę więzi, chcemy też odkrywać świat wokół nas, otoczenie, eksplorować, odkrywać to, co jest wokół nas, poznawać świat samodzielnie. I najczęściej znowuż osobami, które przeszkadzają w zaspokajaniu tych potrzeb, są nasi opiekunowie, którzy albo są zbyt opiekuńczy, albo kontrolują, albo nadzorują, albo nakazują, albo rozkazują tym swoim dzieciom. I wtedy taki młody człowiek wyrasta na osobę, która nie wierzy we własne umiejętności, możliwości. Sam stwarza sobie problemy w życiu. Bądź kiedy rodzice um, usuwają wszelkiego rodzaju przeszkody spod nóg takiego młodego człowieka, to wtedy młody człowiek jest bardzo zależny od innych, czyli wchodzi w bardzo bliskie relacje i uzależnia się od nich, gdyż no tak było w dzieciństwie. Albo zdarza, że, zdarza się też tak, że odcinamy się od rodziny, aby pokazać im i sobie, że możemy, że jesteśmy samodzielni. Czyli pamiętajmy, aby dać możliwość rozwijania samodzielności takiemu młodemu człowiekowi, dać możliwość wyboru, dać możliwość decydowania, dać możliwość brania odpowiedzialności za swoje decyzje. Autonomia równa się kontrola, a kontrola równa się poczucie bezpieczeństwa. Więc a niech ten młody człowiek czuje, że ma władzę. Ma władzę nad swoim światem, małym, ale swoim światem. Wtedy wyrośnie na odważnego, pełnego wiary w siebie dorosłego. Kolejna potrzeba to potrzeba dowartościowania.
Doceniania, akceptacji i uznania. Czyli mówiąc tak potocznie, takiego chwalenia, takiego zauważania tych wszystkich mm, sukcesów, małych i dużych, tych prób, jakie podejmuje młody człowiek. Czyli doceniamy go za wszystko, co robi, za te rzeczy, które mu nie wyszły również. Doceń go za to, że próbował to zrobić. Czyli dowartościowujemy, a budujemy wtedy jego wartość. Dorośli są dla młodego takiego człowieczka lustrem w życiu. I on, patrząc na mamę, widzi jej uśmiech bądź aprobatę na to, co zrobił. I wtedy myśli, jestem w porządku i jestem okej. Kiedy widzi mamę albo zestresowaną, albo sfrustrowaną, albo w ogóle nie patrzącą, myśli, hmm, nie jestem w porządku. Stąd buduje się bardzo wiele przekonań na swój temat, nie zawsze budujących i motywujących. Więc pamiętajcie, dowartościowujcie swoje dzieci, doceniajcie, akceptujcie ich takimi, jakimi są. Uznajcie, że mogą popełniać błędy i dajcie im możliwość brania odpowiedzialności za to, co im się nie udało. Wtedy ich wartość będzie rosła, ich wiara w siebie będzie rosła, ich pewność siebie będzie rosła. A co za tym idzie? Zaufanie do samego siebie, no i do innych, w miarę oczywiście rozsądku. I kolejna potrzeba to potrzeba zaspokajania pragnień. Co jednocześnie łączy się z unikaniem nieprzyjemnych sytuacji. Jest to potrzeba, którą i my dorośli mamy na co dzień. Chcemy coś sobie dać, a unikać tych niemiłych sytuacji. Dotyczy to oglądania, słuchania muzyki, przyjemności, ciasteczek, różnych innych rzeczy, komputera, gier, telefonu. To jest właśnie ta potrzeba, która bardzo się łączy z umiejętnością odmawiania i cierpliwości, czego często brak naszym dzieciom. I jest tu ogromna rola rodzica, aby tak wypośrodkować zaspokajanie tych potrzeb dziecka, aby ono umiało być cierpliwe, a jednocześnie miało umiejętność zaspokajania sobie tych potrzeb.
Więc kiedy ty rozpieszczasz swoje dziecko i dajesz wszystko, co tylko sobie zamarzy, to ono w dorosłości nie będzie umiało sobie odmówić i powiedzieć nie, tylko będzie chciało już, już zabez-, zaspokoić swoją a, zachciankę. Ale kiedy ty będziesz ograniczać dzieci, dzieciom, dziecku mm, przyjemności, to ono wtedy będzie mieć problem w dorosłości, aby mm, dać sobie nagrodę, aby zasłużyć sobie na odpoczynek, aby dać sobie przyjemność. No bo niestety tak się zbuduje schemat podejścia do przyjemności w mózgu, że ono nie, nie zawsze um, zdrowo podejdzie do tematu. Czyli uczmy nasze dzieci, aby um, umiały z um, takim balansem podchodzić do e, tego, że coś chce, na coś trzeba poczekać. Uczmy cierpliwości, no i oczywiście trochę dyscypliny. Te wszystkie potrzeby są niesamowicie, zresztą jak przed chwilą słuchaliście, istotne i mają ogromny wpływ na dorosłe nasze życie, bo to, czy one zostaną zaspokojone i w jakim, w jakim stopniu, ma ogromne przełożenie na nasze dorosłe życie. I później e, oczekujemy, że ktoś nam da e, to, czego nie dostaliśmy, gdy byliśmy mali. A tak się już nigdy nie stanie. Nikt nie jest w stanie zaspokoić naszych potrzeb, tych z dzieciństwa. Nasze wewnętrzne dziecko ma już swoje braki i już nikt nie jest w stanie nam zaspokoić tych potrzeb, dać nam to, czego nie dostaliśmy. Jest jedna osoba, która to może zrobić. To jesteś ty. Ty możesz sobie dać to, czego nie masz w sobie. Ale żeby z kolei wiedzieć, czego nie mam, to trzeba to odkryć. Więc no, praca z potrzebami jest fundamentem pracy indywidualnej, gdyż odkrywamy po kolei, kroczek po kroczku, czego to nie dostałeś w dzieciństwie i powoli uczymy się sobie to dawać. I to jest no, podstawa do tego, aby właśnie odzyskać to szczęście, tą lekkość, tą naturalność, tą swobodę w podejmowaniu decyzji, w podejmowaniu ryzyka, w, w tym, żeby wierzyć w siebie, w swoje umiejętności, odkrywać talenty, bo to też się dzieje w pracy mm, z odkrywaniem tych potrzeb, bo kiedy my zaspokajamy nasze potrzeby, to jednocześnie pozwalamy podświadomości pokazać nam wszystkie talenty, które też są tam ukryte. E, czyli e, tylko praca własna i zaspokajanie przez samego siebie tych potrzeb da nam szczęście, da nam spełnienie, da nam to, na co każdy z nas czeka.
Czego oczywiście życzę Ci z całego serca.